Ja zawodowo jestem kelnerem. Pracowałem w wielu miejscach w Londynie. Od miejsc, które były pełne turystów, do ekskluzywnych pięciogwiazdkowych hoteli, ale czegoś takiego to w życiu nie widziałem.
La la la. La la. Ła! Co, co ty robisz? Wciągnąłem makaron i w oko mi ostrzelił
Daniel.
Dlaczego on zawsze je tak, jakby ktoś mu chciał to jedzenie zabrać? Jakby był takim, nie wiem, takie psy, które nie są przeszkolone, to tak jedzą. Jak się dorwą do miski, chcesz im zabrać, to one warczą, szaleją, one jedzą tak szybko, bo ktoś im zabierze. On się tak zachowuje, jak taki, jak zwierz. Za każdym razem on je te jedzenie tak, jakby za chwilę ktoś mu miał mu zabrać tą miskę i już nie będzie. I dopiero drugi posiłek jest za dwadzieścia cztery godziny. Kurwa, co za chłop.